Co pani wie o pulsoksymetrze? Proszę mi powiedzieć, czy wie pan, czym zajmuje się pulsoksymetr?
Pulsoksymetr?
Tak.
Proszę mi przeliterować to.
P U L S O K P U L S O K S Y M E T R.
E, mierzeniem pulsu.
Proszę mi powiedzieć, czy wie pan, czym zajmuje się, co robi pulsoksymetr? Dziękuję bardzo. Wie pan coś o pulsoksymetrze? Przepraszam, proszę mi powiedzieć, co pani wie o pulsoksymetrze?
Ja lubię bardziej książki tych znanych aktorów.
Nie, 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 no źle wspominam tą przygodę bardzo.
Proszę mi powiedzieć, wie pan, czym zajmuje się pulsoksymetr?
Y, Ja? Ja?
Przepraszam, przepraszam. Proszę mi powiedzieć, co pan wie o pulsoksymetrze?
Ja nie Polak!
Na szczęście spotkaliśmy człowieka, który spróbuje nam udzielić odpowiedzi na pytanie, czym jest pulsoksymetr. Pulsoksymetr jest to urządzenie do mierzenia saturacji we krwi. Dziękuję. <laughs> Dziękuję bardzo.